Witam, alo, cześć, siemanka, nazywam się JustMrMatthew, witam was na moim kanale, witam was w kolejnym odcinku z gry Harry Potter i Więzień Azkabanu. I będzie to odcinek polegający na szukaniu reszty sekretów, gdyż tak jak widzicie mamy ostatni dzień na znalezienie sekretów, kart i żeby zagrać w minigry. Także moi mili, intro i lecimy dalej z szukaniem kart. No i tak jak powiedziałam, z szukaniem kart i pierwsze co to przejdziemy na dwór, żeby znaleźć resztę sekretów i co mnie, moi mili, martwi. Jak sprawdziłem jakieś poradniki, to w tym momencie powinniśmy mieć 74 karty, a 74 kart nie mamy, tylko jakieś 53. Dobra, tutaj chyba już byłem. I to jest chyba czwarty sekret, dokładnie. Trzeba to zebrać, żeby nakupować potem w sklepie u Freda i George'a jak najwięcej kart, plus od tych ludzi tutaj, w sensie uczniaków. Dobra. I teraz tak, z tego co pamiętam, to ostatnie dwa sekrety to są przy gargulcu, tylko że tutaj z nimi trzeba trochę biegać. Daleko. Tylko teraz tak. Pierwszy, jeden wiem gdzie jest, a gdzie jest drugi? O, tutaj. I tutaj mamy dwie skrzynki. Bez kart, same fasolki. Czyli został nam jeszcze jeden sekret, moi mili. Podejrzewam, że tak i tak tej gry nie skończę na 100%, w sensie mam na myśli, że z zebraniem wszystkich sekretów, znaczy z sekretów kart, tfu. I teraz drugi, tylko nie pamiętam, gdzie on jest.
To, że gdzieś tutaj, to wiem. O! Mamy, moi mili.
Spongify.
I mamy 54. kartę, czyli brakuje nam jeszcze sporo tych kart. 6 na 6 sekretów. Moglibyśmy wracać do zamku. Aczkolwiek tutaj jest jeszcze taka zagadka, taka łamigłówka z zwierzątkami. I teraz tak, mamy orła. I orzeł jest bodajże tutaj.
Depulso! Depulso!
Dobra, teraz muszę wrócić. Nie wiem, czy teraz, kurde, zdążę. Teraz mamy węża. I wąż jest chyba tutaj.
Depulso!
Dokładnie. Lew.
Depulso!
I jakiś tam, kurde, borsuk, czy cholera wie, co to jest.
Depulso!
I wypadła mi karta. Nie wiem, co to jest. Ale wyglądało jak na pewno potwór. Karta sławnych potworów.
Feniks. Ta łagodna istota dożywa sędziwego wieku, gdyż potrafi się regenerować po każdym spaleniu.
O, Feniks. Feniks to będzie mój drugi albo trzeci tatuaż. Na całej łydce chcę sobie wytatuować.
Pieśń Feniksa jest magiczna, a jego łzy mają lecznicze właściwości.
Prawdopodobnie lewej. Dobrze. To chyba z tych jeszcze mogę fasolki wyciągnąć.
Depulso! Depulso!
Może nie jest to jakaś wielka ilość, ale przyda mi się do kupienia kart.
Depulso! Depulso! Depulso!
I idę do ciebie. Co masz mi do sprzedania?
Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
Chcę, jak najbardziej. 60 tych. Glenmore Peaks, 1677-1761. Słynny pogromca węża morskiego Scromer.
Umowa stoi.
Ciesz się tą kartą.
Spoko, dziękuję. Pokaż, co masz jeszcze.
Hej, wy tam! Chcecie kupić karty kolekcjonerskie?
Chcemy. Ignatia Wildsmith, 1227-1320, czarownica, która wynalazła proszek Fiu.
Brzmi nieźle. Kupuję.
Na zdrowie, Harry, do zobaczenia!
Na zdrowie, tylko że dyń, kurde, nie mam.
Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
Jokunda Sykes, 1915 urodzona, jako pierwsza i jedyna przeleciała nad Atlantykiem na miotle. Wydaje mi się, że już tą kartę kiedyś zebrałem.
Świetnie, umowa stoi.
Ciesz się tą kartą.
No ale jak mogłem ją kupić, to chyba nie jednak.
Wciąż za mało, prawda?
Morgana Le Fay, średniowiecze, przyrodnia siostra króla Artura, zajmowała się czarną magią, przeciwniczka Merlina. A, bo to Morgana. Faktycznie kocham przygody Merlina, aczkolwiek na razie mnie na to nie stać. Także muszę iść zarobić dynię. Chociaż ja chyba mogłem za fasolki kupić u Freda i George'a.
Depulso!
O kurde. Może...
Depulso!
O cholera. Ups. <laughs> Zaraz go zabiję.
Alohomor.
Czwarty sekret, czwarty na 4. No dobra.
Spongibus.
Czwarty na 4, więc chciałbym teraz się tu porozglądać i poszukać kart.
Harry, podejdź tu!
Podejdź tu. Na razie ci na to nie stać.
Nie masz kasy? Co za pech.
Bo oni chyba tak sprzedają to samo, bo to jest automat. W sensie
Chyba nie masz funduszy, Harry.
po kolei te karty są, nie? Zapisz gierę. Nie masz funduszy i ją to tak cieszy, jakby mogła zarobić. No co za kretynka. Dobra, tu też nic nie ma. Ach, ale przycięło. Ale go przycięło.
Dyrdy mały.
Uuu, dyrdymały.
Alohomor.
Nauczyłem się dyrdymałów, lol. No ale to nie jest sekret, kurde, przecież.
Depulso. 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 Depulso.
O! Coś mi się tu otworzyło. No i co to kurde miało być? No i co to do cholery miało być? <gasps> Ja pierdzielę! Ile kociołków!
Alohomora.
Karta 59, czyli trzeba kupywać przejścia u tego, u Freda i George'a.
Żądlibąk. Wbicie długiego, cienkiego żądła powoduje drgawki, a następnie lewitację.
To chyba to.
Suszone żądła są składnikami wielu eliksirów.
Tak, to było to. Ło, cholera. To ja widzę, że tu jeszcze będzie dużo do zwiedzania. Tam nie idę, bo tam może być egzamin końcowy. Bo teraz wiecie, mamy egzaminy końcowe. Czyli jeszcze raz wyzwania, Glacius i tak dalej.
Lumos. Depulso. Depulso.
A tu już chyba byłem. Tu już chyba byłem.
Alohomora. Depulso.
Fasolek nigdy. O, dynie, dynie to mi dawać, proszę.
Alohomora. Depulso.
Dynie to ja chcę, dynie to ja bierę. O, ty się czaszko rozrzuciłaś.
Depulso.
No i? Tam są chyba zajęcia.
A tutaj chyba walczyłem z księgami albo z chochlikami, już nie pamiętam. No tak czy siak tu już znalazłem wszystko. Chciałbym zebrać te wszystkie karty. Wiem, że one są trochę że łatwo się je teoretycznie zbierało, ale wiem, że są trochę problematyczne. O!
Depulso! Depulso! Depulso!
No i gitara. Tutaj już mam wszystko.
Serowy urok.
Nie chcę na drugie piętro.
Nie wiem jak wy, ale ja czuję się dużo lepiej, gdy dementorów już nie ma.
Oj, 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 oj. Nie ciebie atakowały, kurde, tylko mnie.
Jesteśmy na miejscu. I jak? Gotów do przystąpienia do egzaminu, Ron?
Ja pierdzielę.
Czy nie wyglądam, jakbym miał gorączkę?
Nic z tego, Ron. Harry i ja będziemy na korytarzu, jak skończymy swoje egzaminy.
Cześć.
Dobra. Po wczytaniu gry jestem przy ostatnim zapisie, czyli jak wpadniemy niechcący na egzamin końcowy, przynajmniej wiem, że on już tam będzie, a nie tu. A, tu mam powtórkę z wyzwania.
Depulso!
Czyli sobie jeszcze raz zbierzemy te.
Depulso! Depulso! Depulso!
Gitara. Te czaszki już zebrałem? Tak.
Słyszeliście nowiny? Hardodziob został uratowany. Nikt nie wie, kto tego dokonał.
Aha, czyli tutaj jest wyzwanie te końcowe, tak? Tak. Dobra. Nikt nie wiadomo, kto tego dokonał. Ja tego dokonałem, ty, ty, ty.
Depulso! Bibelot.
Hej, Harry, tu jestem.
Bibelot.
No i czego to się zbagowało się, lol? Tu nic nie ma.
Bibelot.
No, otwórz się, kurde. Dobra. Nie wiem, czy się zbagowało, czy co. Jeżeli tak, to i tak nie będę miał pewnie wszystkich kart.
Dumny guzik.
Dumny guzik. No, spagowały mi się.
Alohomo.
Spagowały mi się, kurde, wejścia.
Dumny guzik.
Teraz I don't know why.
Myślę, że będziemy musieli kupić hasło od Freda i George'a, żeby dowiedzieć się, co jest za tym portretem.
Oj, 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 oj. To dobrze myślisz. Jakaś ty błyskotliwa.
Ach. Fortuna Major.
Na major.
Myślę, że będziemy musieli kupić hasło od Freda i George'a, żeby dowiedzieć się, co jest za tym portretem.
Fortuna Major.
A nie tędy się wchodziło do Freda i George'a właśnie?
Depulso.
Nie wiem tylko, co one robią. Aha, to jest dormitorium Gryffindoru. I aż dziwne, że w dormitorium Gryffindoru nie ma nic ukryte. No nic, idziemy do sklepu Freda i George'a.
Cześć Fred, cześć George.
Cześć Fred, cześć George. O, tu wszystko kupione.
A tak, to hasło prowadzi do niezmiernie ciekawego tajemnego miejsca. Ani mrumru.
Umowa stoi.
Przykro mi, Harry. Masz za mało kociołkowych piegusków.
Masz za mało kociołkowych piegusków.
Masz już całą kolekcję
To się bardzo dobrze sprzedaje. Lepiej kup, zanim nam zabraknie.
Jedna dynia 30 tych.
W porządku.
O, musisz to sobie sprawić.
No dobra.
W porządku.
To dopiero okazja, Harry. Skasować?
Skasować, jasne, że skasować.
Umowa stoi.
O, dwa dyniowe te.
Kurczę, George. Czy to naprawdę miało być tak tanie?
To ja nigdy już nie kupię, kurde, kart, zanim ja zbiorę to.
W porządku.
No chyba, że polecę polatać na hardodziobie. To wtedy może.
Fortuna Major.
Myślę, że będziemy musieli kupić hasło od Freda i George'a, żeby dowiedzieć się, co jest za tym portretem.
No i do czego ja to przejście kupiłem? Co wy się, kurde, zbagowałyście? Czy o co ci chodzi?
Pewnie ci ulżyło, Harry, skoro ci dementorzy w końcu sobie poszli.
Pierdziele. Windows 10. Magia Windows 10.
Ciekawe, kto ich przegonił.
Dumny guzik.
Nie otwiera się dumny guzik. Dumny guzik się, moi mili, nie otwiera. No nic. Wydaje mi się w takim razie, że to będzie idealny moment, żeby skończyć ten odcinek. Mamy 19 minut. Ja spróbuję zrestartować grę, zobaczę, czy te portrety działają. Może zbiorę też trochę fasolek.
Wyrdy mało.
A nie, tu chyba byłem. Tak, tu byłem. Może zbiorę też trochę fasolek na lataniu na hipogryfie.
Ach.
Fasolek mam na myśli bardziej dyni, po to, żeby pokupywać coś od tych ludków. Jeżeli odcinek Wam się podobał, to zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, do subskrybowania tego kanału. Komentujcie coś, komentujcie ten film, komentujcie inne moje filmy. Zachęcam Was do obejrzenia poradników z gier właśnie Harry Potter, jak je uruchomić na systemie Windows 10, ale też i inne gry. No i co, moi mili, miłego wieczoru, miłego dnia, w zależności kiedy to oglądacie, do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!